Ślicznie. Jak ślicznie, ładnie mówicie dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj się pobawicie z paniami i z panami, tak?
Właśnie Adam tutaj przymierza nam teraz strój, w jakim będą chłopcy trenować. Jest wybrany na ochotnika model. Mamy małe problemy, ale już sobie radzimy z tym świetnie. Adam dzielnie to znosi, bo jak każdy piłkarz musi mieć getry, spodenki, koszulkę, oczywiście z logo klubu, w którym będzie trenował.
I dwóch asystentów. I dwóch asystentów.
Adaś się uśmiechnie, tak, jesteś wybrańcem.
Podoba ci się strój?
Rafałek, i druga ręka w tył. Druga rączka w tył.
Teraz druga ręka w tył, ale nie tak szybko.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Nie tak szybko, zwolnij troszeczkę, zwolnij troszeczkę, nie tak szybko.
Dzień dobry. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Skłon. I wyprost. Świetnie. I ostatni raz. Skłon. I wytrzymujemy, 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 wytrzymujemy.
Jak najwyżej, duże piłeczki.
No kto wyżej ode mnie skoczy?
Stajemy.
I na raz unosimy nogi. Raz. Nie, nie. Tak jak kolega. Zobacz, jak on świetnie robi. Tu. No utrzymaj. Tak. I dwa w dół. Raz. Świetnie tutaj kolega. Tutaj ty też. Dawaj do góry. I dwa w dół. Start! Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Stop!
To zaczynamy, po kolei.
To uwaga, startujemy.
Dawaj.
Proszę bardzo. No startuj.
O, Marcelek!
Chodź, chodź, chodź chwilkę.
Czy nie? Rafałek.
Dotknąć?
Dobra, chodź, biegniemy.
Rączką proponuję, rączką, rączką.
Dobrze. I do pani biegniemy.
I bieg. Tu Rafał, dotknąć. I biegiem wracamy.
I wracamy.
I wracamy.
<laughs> I nie dotknął.
Dawaj następny.
Zawsze za pierwszym razem się słabo udaje, za drugim razem już będzie lepiej.
I na czworakach.
Dwie nóżki. Szeroko. Dobrze, i talerzyk.
Pobiegnij jeszcze żółte.
<laughs>
Czyli tak, o. Rób slalom, o tak. Czyli tak, o.
Teraz widzicie, jak robimy slalom, chłopcy?
Skaczemy.
Dobra, startujemy.
Hop.
Hop. Dwie nóżki. Pojedynczo, dwie, talerzyk. I biegiem uśmiechnięty do rzędu wracam.
Wystartuję zaraz.
Ale damy radę.
Nie, nie trudne w ogóle.
Do żółtego, do czerwonego.
Chłopcy, proszę bardzo.
Do żółtego i następny biegnie.
Tu proszę, patrzymy na mnie. Marcel, tu jestem ja.
A nie! A nie!
Teraz szeroko nogi, tak jest.
Chłopcy, patrzymy teraz, jak ma być piłka.
Do żółtego, do czerwonego, do żółtego.
Uwaga! Wszyscy widzą?
Do czerwonego. I płotki. Hopsia, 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 hopsia i kółeczka.
Do żółtego, do czerwonego.
Główką. Super. Dobrze, teraz było super. I główką. Ej, Dzidek! Tam uciekamy.
Gdzie my będziemy spać?
Kolorki strzelają na tamtą brameczkę, a niebiescy strzelają na tą brameczkę. Gramy tylko nogami.
Słuchajcie, szczeramy tam, tak?
Nie wolno piłki dotykać rączką.
Tak.
Dobra?
Szczeramy i nie dotykamy piłki, jak jesteśmy na trawie, tak?
Chyba nie mogę być bramkarzem. Możesz być bramkarzem. Z kolorków kto będzie bramkarzem?
Ja, bo jestem na...
Proszę bardzo.
Nie, chodź, to jest...
Kolorek, kolorek, jak ma na imię bramkarz?
Ja nie będę, on będzie.
To chodź tu, halo. To musisz tam iść na brameczkę. Jak masz na imię?
A ja chcę. Oskar.
Oskar, proszę na brameczkę.
Tamtą?
Ty musisz iść tam, kolego.
Gdzie my tam strzelamy?
Kolorki strzelają tam. Tak, niebiescy strzelają tam. Wszystko wiemy?
Kolorki tam?
No to życzę powodzenia. Proszę, jeden niebieski, jeden kolorek. Jak piłka się odbije, możecie zacząć kopać. Uwaga, 3, 4 i już. Tak jest, i gramy. Poszło.
Tutaj! Nie, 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 nie!
Dobrze, biegamy tam, Rafał, dawaj!
Podaj!
Uwaga, czarni wracają do bramki, bo nam strzelą bramkę! Wracają czarni! Świetnie, ale my mamy bramkarza, super! Uwaga, uwaga!
1-0!
1-0, stop, stop, po bramce.
1!
Tam do przodu.
Ja.
Gramy.
Bramki!
Musisz biegać.
Dobrze! Nie.
Siedzisz tu, siedzisz tu.
No ten też.
Kolega, siadasz tutaj.
Proszę pana, my mieliśmy 5 goli, oni 2.
Ej, nie przechodź tu. A nie, ten też chyba był. No to przecież.
Aneta?
Koszulki zdjąć na 16.
Na którą przychodzisz?
Na, proszę.
Na 16. Tu połóżcie, tu połóżcie. Na godzinę 16. Dziękuję ślicznie.